Hej, z tej strony Jakuba 0040. <clears throat> W kolejnym odcinku z programowania w robotce. Dzisiaj ify i pętelki. Na razie ify do sczytywania wartości z czujników. Naszym eksponatem testowym będzie ten oto robot. Pokażę Wam, jaki jest super firmware. Właśnie tutaj, ten, który trzeba pobrać. Kurde. O, zaraz zobaczycie animację. Wy to widzicie? Fajne. Tutaj image files. To już mam parę programów, dwa, które Wam zaraz pokażę. Teraz przechodzimy do demonstracji, w razie do programowania. Dobra. Zaczynamy sobie, odpalamy sobie robotce. Ja też położę obok naszego robota. Śmignę szybko po kabel. O, już się widzę, uruchomił. Fajnie. No to pokażę Wam pierw, co zrobiłem tutaj sobie. Odpalimy sobie program <coughs> wykorzystujący obydwie rzeczy naszego odcinka. Robocik. Taki prosty. To zaraz wytłumaczę Wam, co tutaj to wszystko jest. Otóż tak. Tutaj musicie sobie przy wybieraniu sensorów, będziemy używać opcji Sensor Value. Jaki sensor jest, pod jakim S czy tak dalej. Więc wtedy wchodzicie sobie w robot, Manage Manager Sensor Setów. Tu macie wybrane, nazwa Ultrasonic i sonar to jest właśnie Ultrasonic. To jest o co chodzi. Tak. Tu mamy nasz rzeczywiście główny program. Tak, co to jest to while true? To jest, tak się że tak powiem, pętlę. Tutaj jest ta klamerka. O, wiecie, o co mi chodzi, że warto sobie robić takie wcięcia, czyli że powiedzmy tutaj jest początek while'a i klamerka jest tu. Tu jest task main i klamerka jest tu. Tu jest drugi while i klamerka jest tu. Tu jest if i klamerka jest tu. Więc tak, już wam to wszystko tłumaczę. Ten tutaj właśnie jest switch. Nie switch, tylko przepraszam, pętla. A tu się zaczyna, a tu kończy. Jest otwarta i zamknięta klamerką. I tak, ona się będzie robić, dopóki jest prawda. Ale zawsze będzie prawda. Tak to się robi, więc to jest pętla nieskończona. I w tej pętli nieskończonej gość będzie tą tutaj pętlę, która jest w środku, też robił, dopóki wartość czujnika 4 będzie większa niż 20. Tu jest to. Otwarte, widzicie, i mamy motory. Motor B, C, tutaj jazda i to 10 milisekund i tu jest to zamknięte. Jednak, jeżeli to się zakończy, jeżeli będzie mniejsze niż 20, wtedy if, czyli nasze jeżeli, tutaj otwieramy nawias, musicie o tym pamiętać i dajemy 20 jest odległość mniejsza niż, to jest sensor value, wartość czujnika, takie coś, ultrasonic, zamykam nawias, spacja, wąsaty, no ta klamerka, <coughs> ja czasami nazywam wąsaty, i wtedy tutaj gość, motor B, C, tutaj jest na skręt zrobiony i wait millisecond i tyle to robią. I to się, słuchajcie, dzieje w nieskończoność. Jeżeli by miała być równa jakaś wartość, albo, no to oczywiście damy tutaj dwa równania zamiast tego, czyli byłoby o tak. A jeżeli większa, a przepraszam, mniejsza, no to wiadomo tak. Ale ma być tak. Pobierzmy to.
I zobaczymy, jak sobie chodzi. Po czym zaprogramujemy parę innych przykładów, po to, żeby to sobie utrwalić. Do dobrego portu? Tak, do dobrego. To już tak wpycham swoją głowę. I dany compile program skompilowany, zero błędów, download to robot. I już jest, tu jest debug. Zamkniemy go sobie. Odłączymy naszego robocika. Tu nam zaraz powinien error wyskoczyć. O, nie wyskoczy. Teraz ja sobie wezmę tego iPhone'a i pokażę wam, jak on sobie tam sobie. Jak widzimy, tutaj już zaraz zobaczycie. Robot powinien zaraz błyskawicznie. O! Jedzie. Error. Dziwny. Ja mam też, słuchajcie, tak trochę czujnik. Chwila. U mnie w pokoju mi to działało. Kurde, czujniku, nie psuj się teraz. Chyba mam rozwalony kabel albo coś. Zaraz to się sprawdzi. Tak. Coś muszę mieć nie tak. Ale zaczął, słuchajcie, skręcać. To wracam za chwilę. Dobra. Wymieniłem mu kabel, zobaczyć, czy cokolwiek pomogło. A nie! Chyba gość ma trochę za mało przestrzeni. Więc spróbujemy tu. Ale jak widzieliście, skręcił, tylko... O! Działa, ale tutaj już nie miał miejsca. Dobra, jestem znowu. Więc to był ten nasz program, tak jak mówiłem, prosty. Teraz sobie jakiś nowy zaprogramujmy.
Powiedzmy, doczepimy robotowi motor A i zrobimy program, że jeżeli wartość czujnika kurde, nie. O, mam pomysł, że robot będzie przybliżał się do ściany. Jeżeli wartość będzie 20, zacznie się oddalać. Jeżeli będzie wtedy znowu większa niż 50 albo 100, się zacznie przybliżać. To musimy napisać sobie pętlę while true. Dobra. I wcięcia. Tak. Jest. Dobra. I teraz tutaj piszemy sobie nasz kod. Tutaj wykorzystamy rzecz, którą już poznaliśmy w poprzednim odcinku. Motory. Ups. Zrobiłem tu źle. O! Proszę bardzo. Gość wtedy też ma to robić przez 10 milisekund.
Misek. Dobra. I to będzie na tyle w tym. Ale tutaj musimy dać jeszcze jednego while'a. While value. Teraz musimy sobie zdefiniować S4. Albo nazwijmy go sobie kropsik. Kropsik. Sonar. Apply. OK. To dopóki jest większa niż 20. Dobra. Otwieramy te. Zamykamy i teraz wcięcie. Dobra. Jest. Enter. I teraz tak, jeżeli się no taka zrobi, to wtedy tak, jeszcze sobie zrobimy ifa. If. If, dobra, teraz będzie mniejsze niż 20. Tak. Tak to było, nie? Czy na odwrót? Tak, na odwrót. Sensor value. Kropsik.
Chwila, już sobie przez chwilę nawet zapomniałem. A, dobra. Tu. Otwieramy. Enterujemy. Zamykamy. Enterujemy. Wcinamy. Jest. Jest. Dobra, i piszemy kod. I jeżeli właśnie będzie ona inna, no to kość ma motor B. O Boże. Edit. Undo. Edit. Undo. Motor B równa się 60 motor. Dobra, motor C. Dobra.
Ok. Już na chwilę mi się skończyło miejsce w pamięci. I to zrobimy. To jest 10, ale już Wam wytłumaczę dlaczego. Tu sobie zrobimy, słuchajcie, jeszcze jednego while'a.
Chwilę, while sensor value klopsik jest tutaj większy, więc muszę dać pyk niż 50. Dobra. To jest wcięcie. Dobra. I to by był nasz program. Taki o. Zapiszę go. Podłączę robota z program. I sprawdzimy, czy to w ogóle działa. Ale powinno działać. Bo tak patrząc, to średnio ma prawo nie działać. Jeszcze zrobimy, zobaczymy, co na to compiler, czy czasem nie ma jakichś błędów. No oczywiście tylko linii nie zakończyłem, o tym też trzeba pamiętać. Dobra. Save. Compile. Zero błędów. Turn on the NXT. I rób download do program. Wiecie co, ja go może wywalę z tego robota. I pobiorę jeszcze raz. Compile. Ok. Program debug. Jest? Jest. No to widzimy się za chwileczkę. Zobaczmy, jak nasz program się sprawdza w praktyce.
Słabo. Cięcie, idę sprawdzić, jest błąd. Błędu nie ma nigdzie. Tego, bo oczywiście mówię o logicznym błędzie programu. Więc jeżeli teraz mi się rozwali czujnik odległości, to będę niezły wkurzony. Chyba się rozwalił, kurde. Nie no, zobaczę sobie go debuga jeszcze poza filmem. Powiem. Wygląda na to, że czujnik odległości zupełnie odmówił posłuszeństwa. Więc przepraszam Was. To by było tyle na ten odcinek. Żegnam się z Wami. Cześć. Następnym będą tony, weighty i inne rzeczy. Pa.